Na kanale Listen and Speak English, czyli słuchaj i mów po angielsku, gdzie razem uczymy się języka angielskiego. Ja nazywam się Paweł Michalec i to jest lekcja szósta B z cyklu Czas na czasy. Jest to seria nauczeń, w której zajmujemy się omawianiem wszystkich angielskich, gramatycznych czasów. I z czego się uczymy? Uczymy się z tego podręcznika, czas na czasy. Jest to mój autorski podręcznik w którym właśnie zawarłem omawiam te wszystkie angielskie czasy gramatyczne. Za chwilkę powiem jeszcze gdzieś więcej na temat tego ewentualnie jak ten podręcznik się w ten podręcznik się zaopatrzyć, żeby sobie pracować razem z tym kursem wideo. I już ci mówię, co w dzisiejszej lekcji będziemy robić. Przechodzę sobie do tego podręcznika tylko w wersji cyfrowej. On jest także dostępny. Idziemy sobie do spisu treści. Okay, mamy spis treści. Co, która lekcja dzisiaj? Dzisiaj lekcja szósta. Gramatyka B. Jak zauważyłeś, zauważyłaś, do każdej tej jednostki lekcyjnej są dwie gramatyki: Grammar A, Grammar B. To są dwa osobne nagrania A i B. Poprzednio Future Simple zastosowanie i teraz tutaj mamy lekcję gramatykę B. Chodźmy sobie zobaczymy, co w tej gramatyce B będziemy dzisiaj robili. Okej, okay. może przeczytam po prostu tutaj to, co jest takim podsumowaniem tego, co wcześniej. Powiedzieliśmy wcześniej, że w odróżnieniu od wyrażenia to be going to do something, ponieważ poprzednio też w przedniej lekcji piątej rozmawialiśmy o tym to be going to do something, używamy czasu future is simple, gdy decyzja zrobienia czegoś zapada w chwili mówienia, pod wpływem bodźca, reakcji na sytuację lub emocji. Także gdy wyrażamy nasze osobiste przewidywania odnośnie przyszłości, czyli różne użycia czasu Future Simple, e, mówimy o tym... Kiedy decyzja z, e, zrobienia czegoś zapada w czyli zrobię to na przykład, pozmywam naczynia, pomogę ci, gdy wyrażamy nasze osobiste przewidywanie odnośnie przyszłości, czyli z wyrażeniami takimi jak I hope, mam nadzieję, że coś tam się wydarzy, gdy mówię o przyszłości, I think, sądzę, że będzie padało jutro, być może ona go poślubi i tak dalej. Czyli z takimi wyrażeniami. Czasu Future Simple używamy te również, gdy mówimy, że coś się wydarzy, ponieważ taka jest kolej naturalna, kolej rzeczy. Użyjemy konstrukcji tego czasu także mówiąc o przyszłości, wtedy, gdy z całą pewnością możemy powiedzieć, że coś będzie miało miejsce. Czyli tu powtarzamy sobie te rzeczy z poprzedniej lekcji, które mówiliśmy, czyli zastosowanie czasu Future Simple, i tutaj będziemy dalej, powiemy sobie więcej: budowa znań, zdań oznajmujących, budowa pytań i przeczeń w czasie Future Simple. Yy, także tym zajmiemy się w tej lekcji, czyli powiemy, jak konstruować zdania oznajmujące, przeczące i pytające. Także tym się za chwilkę zajmiemy. Co chcecie jeszcze tu powiedzieć? Yy, czyli to w pierwszej części lekcji. To w pierwszej części lekcji. Yy, lekcja jest podzielona zasadniczo na dwie. Yy, dwa segmenty. Pierwszy to jest gramatyka, którą za chwilkę sobie omówimy i w podręczniku to jest ta pierwsza strona. Druga część lekcji to są zdania, zdania do powtórki, czyli zaangażuje Cię w powtarzanie zdań w języku angielskim, czyli to jest taka lekcja interaktywna, jak zresztą każda lekcja na moim kursie, gdzie Ty także starasz się wypowiedzieć zdania w języku angielskim, żeby właśnie listen i potem speak, mówić. Listen and speak English tak jak nazwa kanału, ponieważ w ten sposób człowiek uczy się po prostu zasadniczo każdego języka, po prostu słucha dźwięków, słuchać co ludzie mówią, próbuje powtórzyć. Więc w ten sposób cię zaktywuje w drugiej części lekcji, więc tu w drugiej części, tak jak w podręczniku, masz tą, masz tą część poświęconą właśnie tym zdaniom tutaj, gdzie są poprawnie zapisane zdania w języku polskim i angielskim. I trzecia strona, to co jest fajne w podręczniku, Jaka jest zaleta pracy z podręcznikiem, to to, że tutaj masz do your homework. Zrób swoje zadanie domowe i tutaj masz do przetłumaczenia właśnie te zdania z języka polskiego na angielski, gdzie ćwiczysz sobie to, co w gramatyce się nauczyłeś, nauczyłaś i także ćwiczysz sobie oczywiście pisownie. Także to jest ta przewaga podręcznika, pracy z podręcznikiem. Ok, więc tu w y, dwóch słowach tylko powiem Ci na temat tego podręcznika, czas na czasy, które pokazywałem. On jest dostępny w dwóch opcjach. Papierowy na amazon.pl, ten, który pokazywałem niebieski i cyfrowy PDF na moim sklepie internetowym, PDF gotowy do druku. Już Ci tutaj powiem szybciutko dwie minuty, jak te podręczniki zakupić. Wchodzisz sobie na kanał Listen and Speak English i tutaj w, w zakładce wideo, ja tu akurat wchodzę do filmu promocyjnego, ale jak opiszę op Rozwiniesz opis tej lekcji, którą oglądasz. Tutaj dasz sobie więcej. To tu będziesz mieć wszystkie linki do zakupu podręczników. Także czas na czasy. Pierwszy link to jest możesz zakupić papierowy, drugi link to e-book. Jak chcesz papierowy zakupić na Amazon, to sobie po prostu wchodzisz w link, przekierowuje cię. To jest miękka oprawa. Wydrukowany, gotowy, dostajesz kurierem do domu, po prostu za kilka dni do tygodnia. Także masz ten podręcznik. Amazon dosyć duży narzut tu bierze, więc ta cena jest taka, jaka jest. Ebook PDF możesz także zakupić tutaj, klikając na link. To jest mój sklep internetowy, platforma ta do zakupu i tu sobie jest opis produktu. On jest oczywiście tańszy, ponieważ jest to produkt cyfrowy PDF, gotowy do druku. Niektórzy używają tego PDF-a cyfrowego, pracując sobie na przykład na tablecie, w podróży, czy i tak dostajesz go na maila i e, gotowego do druku produkt cyfrowy, Możesz sobie go także wydrukować. Tutaj chcę Ci pokazać te podręczniki, na trzech poziomach trudności mam także dostępne i możesz sobie z tymi podręcznikami pracować z playlistami, które są tutaj na moim kanale, ponieważ na, na kanale mam już trzy playlisty, trzy kursy całe, kompletne kursy na poziomach A1, A2 oraz B1 i tutaj w tych playlistach masz je te lekcje ponumerowane, masz te lekcje po prostu po kolei ustawione, więc możesz sobie zagadnieniami przechodzić albo uczyć się po prostu systematycznie, na przykład zupełnie od początku zacząć naukę, tak? Na poziomie A1 od pierwszych lekcji wymowa, e, najbardziej podstawowe rzeczy. Zachęcam do subskrypcji kanału, żeby e, otrzymywać powiadomienia na, tym, na bieżąco to tym, co publikuję na, na tym kanale. Ok, więc idziemy już teraz do gramatyki i uh, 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 let's focus, skupmy się, ponieważ troszeczkę tutaj będziemy musieli sobie, um, no, taka gramatyka, no, troszeczkę wymaga skupienia uwagi. Ok, powiedzieliśmy, przypomnieliśmy sobie o tych użyciach czasu e, Future Simple, o tych czterech użyciach, które w poprzedniej lekcji, o których mówiłem w poprzedniej lekcji. E, więc jeżeli. Tego nie oglądałeś, nie oglądałaś, to możesz się cofnąć do, do, do poprzedniej lekcji i sobie te cztery tam użycia dokładniej tego czasu Future Simple omawiam. Tutaj natomiast sięgniemy już do, konkretnie będziemy omawiać sobie typy zdań. Tak, pytania, jak budować przeczenia i zdania oznajmujące. Zaczynamy od zdania oznajmujących. Tworzymy je przez dodanie operatora will przed czasownikiem. Przypominamy, że forma czasownika jest taka sama dla wszystkich. Osób liczby pojedynczej i mnogiej. Okay. Co, o co tu chodzi? Jest taka sama. Forma czasownika jest taka sama. Jaką osobę byśmy nie mieli? I, he, she, they. Zawsze będzie to will w tej samej formie. I will, he will, she will. I zawsze czasownik, który następuje po will, czyli na przykład tu w tym przypadku wash, zmywać, myć, to tak, że on się nie odmienia przez osoby. Nie? Pamiętamy, że w czasie present simple na przykład no dodawaliśmy końcówkę "-s", do czasownika w trzeciej osobie, he. Natomiast tu o tyle zastosowanie w will jest proste, że w will nie ma tej odmiany. Nie? Will wash, will wash dla wszystkich osób. I will wash, she, he will wash, she will wash, they will wash, the dishes, uh, oni umyją naczynia. I tutaj mam to samo, tylko ze skrótem, czyli I will skracamy do I'll, you will skracamy do you'll, czyli wymowa jest dosyć prosta, po prostu do zaimka osobowego dodajesz l w wymowie, tak? You'll, he'll do it, she will do, she'll, she'll do it, she'll help you, she'll, she'll, she'll uh, come back i tak dalej. It will, czyli it'll, it'll. It'll be difficult, może powiedzieć, ok. We will do will, they will do they'll. They'll help you. They'll help you. Oni ci pomogą na przykład, nie? Dobra, myślę, że to jest jasne. Dobra, czyli skrótów, tak dopowiem, form skróconych używasz zawsze w języku potocznym, wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. Czyli ludzie w takim potocznym języku... W takich relacjach, czy na ulicy, czy tam gdzieś w sklepie, czy w relacjach takich przyjacielskich, rodzinnych i dalej. Wszędzie ludzie używają po prostu form skróconych. W języku takim formalnym, w wystąpieniach politycy nie robią tego, nie używają skrótów. W formalnych pismach, które kierujesz do urzędu, jakieś pismo musisz wystosować. Jeżeli ma to być poważne, jeżeli to ma być takie oficjalne, to nie będziesz stosować tych skróconych form. Czyli taka była zasada, czyli raczej powiesz. They will, nie? nie użyjesz skróconej formy wtedy. Dobra, idziemy do drugiego punktu. Pytania w Future Simple. Tworzymy poprzez przeniesienie operatora will, przed podmiot zdania, czyli poprzez inwersję, o której już wcześniej mówiliśmy, tak? Twierdzenie to jest He will wash the dishes. On pozmywa naczynia. Pytanie will kierujemy przed he. I wychodzi nam will he. Will he wash the dishes? Czy on pozmywa naczynia? Ok. Czyli bardzo, bardzo prosto tworzymy pytanie, czyli przez inwersję. Kiedy kierujemy komunikat do osoby you, ty, czyli czy ty coś zrobisz, czy ty pomożesz, czy ty pozmywasz, czy ty i tak dalej. Często konstrukcja Future Simple używana jest, by wyrazić pytanie będące prośbą. Czyli czy pozmywasz naczynia? Będzie to pytanie, będąc zaproszeniem, czyli prośbę mam, tak? Pozmywasz naczynia. Will you wash the dishes? Pomożesz mi z zadaniem domowym? Will you help me with homework? Right? Uh, sprawdzisz coś dla mnie? Will you check something for me? Tak? I don't have time now, nie mam czasu teraz. Will you do it for me? Will you check something for me? Czy sprawdzisz coś dla mnie? Right? Czyli takie pytania będące prośbą, to będą właśnie takie kierowane do osoby ty, nie? Czy ty? Tak Pomożesz mi, pozmywasz, zrobisz coś dla mnie, odwiedzisz mnie gdzieś, tak? Will you? Tak? Warto zauważyć także, że oświadczyny tak? po, po angielsku wyrażone są także przy użyciu konstrukcji pytania w czasie gramatycznym, w tym czasie gramatycznym, czyli will you marry me? Nie? Czy poślubisz mnie? czy wyjdziesz za mnie, mówimy. Czyli to jest też to samo, yy, ta sama konstrukcja. Warto to zauważyć. Ok, myślę, że tu jest wszystko jasne. Czyli, czyli to, te pytania w sposób taki zwykłe pytania, które, yy, które robimy i will he watch, czy on coś zrobi, czy oni coś zrobią. Natomiast kierujesz do osoby ty, no, to wtedy to jest to pytanie będące prośbą. Ok, przeczenia. Za chwilkę sobie to podsumujemy. Jeszcze przeczenia. Future Simple tworzymy przez dodanie not do operatora will. Czyli will jest tym operatorem, dodajemy not, wychodzi nam will, not. E, zobaczmy, twierdzenie po, e, powtarzamy, to będzie I will wash the dishes. Przeczenie I will not. Right? I will not wash the dishes. Nie pozmywam naczyń, prawda? Czyli. Bardzo często w przeczeniach używamy formy skróconej. Jak najbardziej ludzie właśnie tak mówią i skracają will plus not w przeczeniach do won't. I teraz uwaga, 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 jeżeli chodzi o wymowę tego will plus not, czyli won't, proszę tego nie wymawiać jako wonny przez Want. I want, to znaczy ja chcę, nie? I want a, a puppy. Szczeniak. I want a puppy. Want, chcę. Natomiast I will not do it. Nie zrobię tego. Skracamy i mówimy I won't. On, on. I won't do it. I won't do it. I ludzie, którzy mówią w języku angielskim szybko, to powiem wam, jak to, jak to brzmi. To brzmi tak. I won't do it. Won't. Won't, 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 won't. To jest takie won't. I won't do it. Nie zrobię tego. I to już wystarczy, żeby zrozumieć ten komunikat. I will not do it. Czyli to tak szybko mówiąc będzie. Czyli on na okrągło to wymawiamy. Nie przez n, won, nyt, ale won, won, won't. Ok. Uwaga! Zwróć uwagę na prawidłową wymowę. Dobra, to już mówiłem. Nie należy wymawiać won't w ten sposób, co to won't. Czyli tutaj to mamy. Przepraszam Was, tutaj już to mam, więc wyprzedziłem sam siebie. Czyli nie wymawiamy tego jako przez n. Na okrągło to nazwałem w cudzysłowie Won't, won't. I won't wash the dishes. Ok, czyli tu przykłady, to też posłuchaj, jak to wymawiam. Jestem pewien, że on nie przyjdzie. I'm sure he won't come. I'm sure he won't come. Nie będzie mogła jutro cię odwieźć. She won't be able to visit you tomorrow. O, odwiedzić, przepraszam. She won't be able. She won't be able. To się więcej nie powtórzy, obiecuję. I. It won't happen again, I promise. It won't happen again, I promise. It won't happen again. Proszę, nie powtórzy się to już, tak? Czyli to jest ta sytuacja. No i teraz uh, jeszcze czwarty punkt. Przeczenia. Future simple używane są także do tego, by komuś odmówić. Aha, by komuś odmówić, gdy wcześniej nas o coś prosił. Przykłady: Nie pozmywam naczyń. I won't wash the dishes. I won't do it, nie zrobię tego. I won't go there with you, nie pójdę tam z tobą. Right? I won't do it, I won't go there with you. Bardzo, bardzo często słyszymy właśnie tą won't, won, won't, won, czyli will not. Right? Ok, dobra. Czyli to już jest powiedzmy wszystko, co tu mamy. Nie ma nic na następnej stronie, jeżeli chodzi o gramatykę. Czyli podsumujmy sobie to wszystko króciutko. Tutaj nie będę podsumował już poprzedniej lekcji. Zachęcam, żeby sobie sięgnąć do niej. OK, zdania oznajmujące. Jeżeli chodzi o te skróty I'll do it, you'll do it, he'll do it, she'll do it, czyli używamy tych skrótów w języku potocznym wszędzie tam, gdzie to jest to możliwe, czyli potrzebny jest nam ten skrót, żeby go właściwie wymawiać. I'll do it, they'll do it i tak dalej. Pytania tworzymy przez inwersję, czyli przestawienie will przed podmiot, czyli will he wash the dishes? Will they fix your car? Will he, uh, will mm, they uh, go there? I tak dalej, tak? Will. Uh, will poprze, przed, poprzedzony jest, uh, pod, um, podmiot poprzedzony jest tym will na początku. Uh, te pytania będące prośbą, czy pozmywasz? Will you help me? Czy pomasz? Will you check something? Czy zrobisz coś dla mnie? Także warto, mówiłem o tym pytaniu: uh, Will you marry me? I przeczenia bardzo prosto: Will plus not. I mówiłem o tej y, wymowie: Won't na okrągło, żeby to wymawiać w ten sposób: Won't. Uh, I'm sure he won't come. They won't be able to visit i tak dalej. Odmawiamy komuś także w czasie future simple I won't do it. Nie zrobię tego, tak? Mówiąc o tym, czy coś zrobimy, nie zrobimy. I won't go there, I won't do it, nie? Nie zrobię tego. Czyli to by były takie przeczenia, jeszcze też, gdzie odmowę przy użyciu tych przeczeń zrobienia czegoś wyrażana, nie? I will not, I won't. Dobra, czyli to jest gramatyka. Teraz Część Sentences, gdzie będziemy sobie powtarzać zdania, i to, co też chcę powiedzieć, przypominam, jak to będziemy robić: czyli najpierw pierwszy raz po polsku wypowiadam zdanie, później dwa razy po angielsku, raz wolno, raz szybciej. Później, kiedy powiem po polsku znowu to zdanie, to zostawiam czas dla Ciebie, żeby to zdanie powtórzyć. Oczywiście w języku angielskim, nie w polskim, żebyś ćwiczył, żebyś ćwiczyła to, co y, do tej pory nauczyliśmy się w gramatyce. Także zostawiam miejsce dla Ciebie, żeby to sobie powtórzyć. Ok, so let's go to sentences, repeat after me, uh, uh, ok, just give me a second, daj mi sekundę, otworzę książkę i ok, ready, gotowy, gotowa, here we go, lecimy. Trudno będzie znaleźć dobre rozwiązanie. It will be difficult to find the good solution. It will be difficult to find the good solution. Będzie trudno znaleźć dobre rozwiązanie. Czy będziesz tu jutro po południu? Will you be here tomorrow afternoon? Will you be here tomorrow afternoon czy będziesz tutaj jutro po południu? Widziałem pająka wielkości mojej dłoni I saw a spider the size of my hand I saw a spider the size of my hand. Widziałem pająka wielkości mojej dłoni Zastanowię się nad tym i odzwonię. I'll think about it and I'll call you back. I'll think about it and I'll call you back. Zastanowię się nad tym i odzwonię. Ile to będzie kosztować? How much will it cost? How much will it cost? Ile to będzie kosztować? Może jutro odwiedzimy Twojego wuja. Maybe we'll visit your uncle tomorrow. Maybe we'll visit your uncle tomorrow. Być może jutro odwiedzimy Twojego wuja. Naciskają na mnie, bym podjął decyzję. They're putting pressure on me to make a decision. They putting pressure on me to make a decision naciskają na mnie bym podjął decyzję Nie zrobię tego to zbyt niebezpieczne I won't do it it's too dangerous I won't do it it's too dangerous nie zrobię tego to zbyt niebezpieczne Czy zjesz ze mną lunch? Will you have lunch with me? Will you have lunch with me? Czy zjesz ze mną lunch? Czy myślisz, że to naprawdę istnieje? Do you think it really exists? Do you think it really exists? Czy ty myślisz, że to naprawdę istnieje? Nie sądzę, żeby jutro miało padać. I don't think it will rain tomorrow. I don't think it will rain tomorrow. Nie sądzę, żeby jutro miało padać. Będzie słonecznie, zobaczysz. It will be sunny. You'll see. It'll be sunny, you'll see. Będzie słonecznie, zobaczysz. Nie pójdę tam z tobą. I won't go there with you. I won't go there with you. Nie pójdę tam z tobą. Czy będziesz potrzebować czegoś jeszcze? Will you need anything else? Will you need anything else? Czy będziesz potrzebować czegoś jeszcze? Oni nie zauważą różnicy. They won't notice the difference. They won't notice the difference. Oni nie zauważą różnicy. Sprawdzisz coś dla mnie? Will you check something for me? Will you check something for me? Czy sprawdzisz coś dla mnie? Alright. So, to były wszystkie zdania. Chcę Ci przypomnieć jeszcze w tym miejscu, że My workbooks are available, czyli moje podręczniki są dostępne. Metoda Listen and Speak English, tutaj mamy podręczniki czas na czasy, czyli ten, o którym mówiłem, który pokazywałem, z którego uczymy się tutaj na tym kursie, dostępny jest w tych dwóch opcjach, w takiej na Amazon oraz. W PDF gotowy do druku, ale także masz dostępne podręczniki na trzech poziomach. Podręcznik poziom A1 do kursu wideo, podręcznik poziom A2 do kursu wideo i podręcznik poziom B1 średnio zaawansowany do kursu wideo. Ten A1 to jest oczywiście, kiedy zaczynasz przygodę z angielskim. Tu są po prostu systematycznie e, wszystkie lekcje po kolei od początku, od wymowy. Być, czasownik, mieć po kolei. Linki są w opisie nagrania, links in the description box. Jak sobie rozwiniesz opis, tam są linki do zakupu tych podręczników. I te podręczniki, one y, są jedynie dostępne na razie w formie PDF do druku. I jeżeli sobie wydrukujesz taki PDF, dasz sobie go gdzieś do, wydruku, do wydrukowania, na przykład w każdym punkcie Xero możesz to zrobić. E, tam też masz zadania domowe y, do pisania. Tak samo i wydrukowany taki podręcznik wygląda w ten sposób, zbindowany, super, fajnie, można sobie z tego podręcznika korzystać. Jak ja mam te podręczniki tak wydrukowane, korzystam sobie z nich tak i w swojej, w nauczaniu I, i też jeszcze mam coś takiego, że nie musisz tego robić samemu, też w opisie nagrania mam tam, umieszczam filmik, link do filmiku, w którym mówię jak zlecić w, e, drukarni online ten plik pdf, dosłownie to kilka minut, W e, kilka minut można to zrobić, zleca się tej firmie ten wydruk tego pdf oni go po prostu drukują, bindują i wysyłają tobie, albo kurierem, albo do paczkomatu, zależy jak chcesz także bardzo wygodna forma, też kosztowo to fajnie wy wygląda, więc nie musisz z tego samemu robić, można to też komuś e, po prostu zlecić i w opisie też mam ten filmik, jak to zrobić. Chyba podręcznik z dostawą do druku się to nazywa. OK. I um, subscribe. Subskrybuj, e, kiedy, jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych e, lekcjach. Lekcja raz, bądź dwa razy w tygodniu na kanale, czyli systematycznie umieszczam tu lekcje. Like, zostaw like pod nagraniem, jeżeli polu, polub nagranie, jeżeli podobało Ci się. Leave a comment, zostaw komentarz. Lubię czytać te komentarze, kiedy ktoś mi pisze Naprawdę, że coś ym, się nauczył, wynosi z lekcji też, y, też niektórzy są wdzięczni, że fajnie, że coś takiego jest, więc share, y, podziel się z innymi, udostępnij nagrania z tego kanału, żeby ludzie, którzy, jeżeli znasz kogoś, kto chce się uczyć angielskiego, na przykład szuka fajnej metody, y, fajnych podręczników, fajnych materiałów, naprawdę tych resources, tych, y, tych y, na kanale moim tych. Resources. Zapominam zawsze polskie słowa, <laughs> nie wiem dlaczego. Tych, y, no, dużo mam tego na tym kanale, więc możesz naprawdę w sposób systematyczny, na przykład, jeżeli chcesz zacząć od początku się uczyć z podręcznikiem. I, i, więc, więc naprawdę y, zachęcam, żeby się podzielić y, tymi, y, tymi nagraniami, udostępnić na swoich mediach społecznościowych. Watch i tutaj także oglądaj. i tu się pojawią po lewej i po prawej stronie. Nagrania, także wybierz coś dla siebie, co ci interesuje, jakieś zagadnienie, czy z gramatyki, czy jakiś filmik. Także tego jest dość dużo na moim kanale, więc też jeszcze chcę powiedzieć, jeśli chcesz się uczyć ze mną, to napisz mi też czy w komentarzu, czy wyślij do mnie wiadomość. Tam na pewno są linki, znajdziesz mój. Też podaję link, nie link, tylko podaję adres e-mail, tak? Tu jakaś muszka mi lata adres e-mail, także jeżeli chcesz się ze mną uczyć głównie, jestem nastawiony na to, żeby konwersacje z ludźmi prowadzić podczas moich lekcji także, bo gramatyki możesz się uczyć samemu, e, więc, więc jeżeli chcesz e, takie konwersacje mieć w języku angielskim, to skontaktuj się ze mną, jeżeli mam wolny grafik, to, to będziemy mogli to robić i um, right. więc dziękuję y, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej lekcji na kanale Listen and Speak English na kursie czas na czasy.